Żyjemy w czasach, kiedy to coraz większą popularnością cieszą się już znane marki, które swoje początki miały lata temu, albo remastery już znanych tytułów. Twórcy po raz kolejny starają się dotrzeć do nowych odbiorców, serwując kolejne części już wypróbowanych gier, które w przeszłości były wysoko oceniane. Jest to dobry sposób na to, żeby nowi twórcy poznali początki niektórych marek, ale też dzięki temu dana marka przedłuża swój żywot. Jedną z takich gier jest Prince of Persia, która miała swoje początki w latach 80. XX wieku. Jordan Mechner, twórca wspomnianego tytułu, wydał nawet książkę, która była jego dziennikiem podczas pracy nad grą. Opisywał on w nim wszystkie elementy procesu twórczego. Musiał pójść na bardzo dużo kompromisów i dać upust swojej kreatywności, ponieważ technologia nie była na tyle rozwinięta, żeby można było pozwolić sobie na niektóre pomysły. Na kanale znajduje się materiał nie tylko z pierwszej części, ale także są wspomniane kulisy produkcji. Zapraszam, żeby obejrzeć. Z biegiem lat marka zyskała olbrzymią popularność i coraz to nowe części zaczęły powstawać, częściowo bazując na pierwowzorze. Jednak ostatecznie doszło do sytuacji, że z każdą produkcją coraz bardziej odchodzono od tego, z czego marka się narodziła. Aż do 2023 roku, kiedy to Ubisoft zapowiedział kolejną część serii, a mianowicie Prince of Persia: The Lost Crown. Kiedy pojawiła się zapowiedź, to reakcja była niejednoznaczna. Było spowodowane to tym, że z jednej strony oczekiwanie na kolejną część Prince of Persia było długie i nic nie wskazywało na to, że doczekamy się czegoś nowego w najbliższym czasie, a dodatkowo nic nie sugerowało powrotu poniekąd do pierwowzoru, czyli do typowej platformówki, gdzie obserwujemy bohatera z boku. A z drugiej strony pierwsze gameplaye wskazywały na nietypowy miszmasz anime, gdzie mamy ogromną ilość migających scen z bardzo skonkretyzowaną stylistyką, która znacznie odbiega od poprzednich części. Jednakże zapowiedzi należy traktować z dystansem, ponieważ zazwyczaj są one odpowiednio wyreżyserowane na zwiastunach, widać tylko to, co twórcy sobie postanawiają. Finalny kształt gry może się w dużym stopniu różnić od pierwszych zapowiedzi, a na prawdziwą opinię trzeba poczekać do samej premiery, kiedy będziemy mieli możliwość sami wcielić się w bohatera i ruszyć w podróż. Osobiście miałem okazję wypróbować fragment rozgrywki kilka miesięcy przed premierą, ponieważ na PGA 2023 w Poznaniu było stanowisko, gdzie gracze mogli przystąpić do ogrania tego tytułu i przekonać się, czy warto na niego czekać. Pierwsze wrażenia były naprawdę pozytywne, mimo początkowej konsternacji, hype wtedy wzrósł. W tym momencie już po ograniu tytułu można powiedzieć tylko jedno: warto było na niego czekać, ale po kolei. Gra swoją premierę miała 18 stycznia 2024 roku. W grze nieco odmiennie nie wcielamy się bezpośrednio w księcia Persji, ale w Sargona, jednego z nieśmiertelnych, wielkich wojowników, będących obrońcami ludzi, a jednocześnie posiadających niemalże boskie umiejętności.
Po początkowych sukcesach nic nie wskazuje na to, że coś złego się wydarzy, ale podczas celebracji zwycięstwa faktyczny książę Persji zostaje uprowadzony. Zatem wszyscy nieśmiertelni ruszają na ratunek. Trafiają oni na górę Kaf, która skrywa wiele tajemnic, nawet związanych ze zjawiskami fantastycznymi. Sargonowi zatem przyjdzie odkryć wszystkie sekrety, zupełnie nowe umiejętności, stoczyć walkę z wieloma różnymi przeciwnikami, a ostatecznie ominąć wiele pułapek, które napsują bohaterowi krwi. Mimo tego, że z Sargonem ruszają pozostali bohaterowie, to na samym początku podróży rozdzielają się i gracz będzie musiał z wszystkimi przeciwnościami poradzić sobie sam. Fabuła nie jest najważniejsza w tej grze, a dodatkowo już można stwierdzić, że jest jej najsłabszym punktem. Nie angażuje na tyle, żeby chciało się ją śledzić. Do tego postacie, które nam towarzyszą, poza ciekawym designem zewnętrznym nie posiadają odpowiedniego profilu psychologicznego, a poza tym pojawiają się oni co jakiś czas, co dodatkowo nie pozwala na głębsze ich poznanie. Oprócz tego można poznać świat gry za pomocą znalezionych przedmiotów albo tablic, które opisują przeszłe wydarzenia. Jednak są to tylko długie ściany tekstu, które przeklikujemy, żeby zaliczyć tylko znajdźkę w naszych statystykach, a nic poza tym. Tym bardziej, że tych historii nie poznajemy w kolejności chronologicznej, ponieważ to zależy od tego, w jakie miejsca się udamy, ponieważ gra zachęca do eksplorowania i do zbaczania z głównego szlaku. Poza tym na naszej drodze także spotkamy postacie niezależne, które będą nam zlecały zadania poboczne, a dodatkowo uzupełniały historię świata przedstawionego. Mimo to napotkane postacie nie zapadają w pamięć. Są one typowymi postaciami, które służą tylko przekazaniu nam informacji oraz zleceniu zadania. Dialogi z nimi nie zachęcają do dłuższego pozostania z nimi. Tak samo jest z samymi nieśmiertelnymi. Mają za mało czasu na ekranie, żebyśmy się przejęli ich losem. Posiadają oni charakterystyczne atrybuty, których używają podczas starć, ale nic poza tym. Obrany gatunek nie pozwolił na to, żeby rozwinęli skrzydła. Bowiem mamy tutaj do czynienia z Metroidvanią. Zatem nie wszystkie regiony stoją dla nas otworem od samego początku. Po dotarciu do konkretnych fragmentów fabuły zyskujemy nowe umiejętności, które pozwalają nam dostać się we wcześniej pominięte fragmenty góry Kaf. Świat, który zwiedzamy, jest bardzo różnorodny, ponieważ początkowo może się wydawać, że wszystko będzie do siebie podobne, gdyż początkowe lokacje mają określony styl. Zwiedzamy korytarze, zdawać by się mogło świątyni, aż tu nagle docieramy do wejścia do kanałów, które diametralnie różnią się od terenów na powierzchni. Jest tam o wiele ciemniej i niebezpieczne stworzenia stają na naszej drodze, które możemy pokonać dopiero zyskując nowe umiejętności wraz z progresem w fabule. Innym razem trafiamy na bardziej widowiskowe tereny, wśród których, żeby za dużo nie spoilerować, znajdują się tereny wypełnione przez piaski albo tereny portowe, gdzie doświadczamy morza, które zostało zatrzymane przez czas. Mapa jest ogromna, jeżeli chcemy zrobić całą grę na 100%, to zajmie to wiele godzin, tym bardziej, że na każdym kroku znajdują się łamigłówki albo pułapki, które pokona się dopiero za którymś razem, ponieważ wymagają one nie tylko pomyślenia, ale także zręczności.
Jest to największy plus całej rozgrywki, właśnie wspomniane pułapki oraz zagadki. Są one bardzo różnorodne, ponieważ im dalej jesteśmy w grze, tym bardziej zmyślne pomysły zostały zaserwowane przez twórców. Niektóre wymagają dosłownie uczenia się ich na pamięć, żeby być w stanie je pokonać. Wymagają one połączenia wszystkich umiejętności, które nabyliśmy i często musimy sami dojść do tego, których należy użyć. Co więcej, zdarza się, że podczas omijania pułapek możemy skorzystać z różnych metod dojścia do celu, ponieważ niektóre miejsca pozwalają na więcej niż jedno rozwiązanie. Tak samo jest z zagadkami. Spotkamy m.in. możliwość sklonowania naszej postaci, którą należy wykonać pewną sekwencję działań w określonym czasie. Innym razem trzeba będzie przenieść konkretny przedmiot w dane miejsce, żeby otworzyć sobie przejście. Jest to możliwe, ponieważ w pewnym momencie dostajemy umiejętność zabierania przedmiotów, które są ukrywane poza naszą przestrzenią. Oprócz tego możemy także zabierać ze sobą przeciwników. Ogólnie mówiąc, świat gry jest ogromny, ale w pewnym momencie nasza przygoda się kończy, ale tylko fabularnie, ponieważ po dojściu do samego końca mamy możliwość powrotu na górę Kaf i możemy zebrać wszystkie przedmioty, na które mamy ochotę i tak naprawdę zajrzeć w każdy zakamarek. Jednak fabularnie samo zakończenie nie jest zbyt dobre według mnie. Ma się wrażenie, że twórcy chcieli zrobić coś bardzo widowiskowego, zawierającego pewien twist, ale ostatecznie wyszło to patetycznie i bardzo odbiegało od rzeczywistości. Można to przyrównać do wydarzeń na skalę światową, zatem nie ma pewności, czy dojdzie do wydania kolejnej części, ponieważ poprzeczka musiałaby być podniesiona jeszcze wyżej. Jeżeli mówimy o naszym głównym bohaterze, to jest on bardzo ciekawy, który znacznie różni się pod względem wyglądu zewnętrznego od poprzednich części. Jest on dobrze zbudowanym, pewnym siebie wojownikiem z bardzo konkretną fryzurą stylizowaną na dredy. Dodatkowo biega on bez koszulki, podkreślając swoją kondycję. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zmienić to, co nosimy na sobie, ponieważ na planszach porzucane są m.in. skrzynie, które zawierają inne ubrania. Jest to wyłącznie zabieg kosmetyczny, ponieważ ubiór, który mamy na sobie, nie wpływa na rozgrywkę. Natomiast to, na co mamy wpływ, to są dodatkowe atrybuty wpływające na różne aspekty, w tym i walkę. Podczas naszych przygód zbieramy elementy amuletu, które Sargon nosi na sobie. Im więcej ich mamy, tym więcej kolejnych umiejętności możemy sobie przypisać. W różnych miejscach możemy znaleźć części, które wzmacniają naszą postać. Jest tego bardzo dużo. Wśród niektórych z nich można znaleźć umiejętności zwiększające obrażenia naszych ciosów, czy też takie, które dadzą nam większe odporności na trucizny. Te umiejętności nie są nieodwracalne, ponieważ można je zmieniać podczas naszych wizyt przy drzewach Łak-Łak, które w dużej mierze są umieszczone w strategicznych miejscach, np. przed bossem. Zatem przykładowo, jeżeli przeciwnik używa ataków, które zamrażają bohatera, to możemy pokusić się o przypisanie biernej umiejętności, która wpłynie na naszą korzyść podczas starć z tym przeciwnikiem, zmniejszając chociażby obrażenia od zimna. Oprócz tego podczas walk z napotkanymi oponentami ładuje nam się pasek tzw. Atry, który nam się gromadzi, pozwalając na użycie umiejętności specjalnych, które zdobywamy podczas walk, chociażby z własnym sobą. Jest to mały spoiler, ale bardzo udany easter egg nawiązujący do części pierwszej, kiedy to spotykamy odbicie własnego siebie. Jeżeli uda nam się wygrać, to dostajemy kolejną specjalną umiejętność. Im korzystniejsze dla nas są, tym więcej atry wymagają.
Jednocześnie możemy mieć przypisane dwie umiejętności specjalne, ale można je zmieniać podczas wizyt przy następnych punktach kontrolnych, czyli przy drzewie Wak Wak. Są to umiejętności typowo używane podczas starć. Jednak są też takie, które pomagają nam w typowo platformowych fragmentach. Je z kolei zdobywamy w ważnych fragmentach fabuły, ponieważ ostatecznie wszystkie je odblokowujemy. Dodatkowo są one także cechą Metroidvanii, ponieważ często trafiamy na miejsca, które będziemy mogli sforsować dopiero pozyskując umiejętności, które zdobędziemy bliżej końca fabularnego. Wśród nich możemy znaleźć chociażby podwójny skok. Jednak to nie wszystko, ponieważ na naszej drodze spotkamy także handlarzy, u których możemy kupować modyfikacje do naszych broni, wśród których znajdziemy m.in. łuk, a na późniejszym etapie czakram. Możemy zwiększyć obrażenia naszej broni albo dodać sobie większą ilość strzał, które zresztą możemy uzupełniać, ponieważ są one porzucane w wielu miejscach. Walutą w grze są kryształy czasu, które zbieramy, są one ukryte w świecie gry, albo możemy je zdobywać dzięki pokonywaniu przeciwników. Po każdej wizycie przy drzewie Wak Wak nie tylko odzyskujemy całe zdrowie, ale także wszyscy przeciwnicy się odradzają, zatem walutę możemy grindować w nieskończoność. Jest to jednocześnie zaleta i wada, ponieważ mamy tutaj nieskończone bogactwo, ale gra przede wszystkim błyszczy pod względem platformowym, a walki, kiedy już poznamy większość przeciwników, to bardziej irytują i przeważnie chcemy ominąć ciągle tych samych przeciwników, niż z nimi walczyć, tym bardziej, że niektórzy z nich są wymagający. Ogólnie jednak mówiąc, baza przeciwników jest spora i pierwsze przejście nieraz nas zaskoczy, ale jeżeli chcemy odkryć każdy sekret gry, to jesteśmy bardziej skłonni omijać przeciwników. Inaczej sprawa ma się, jeżeli natrafimy na bossów, z którymi walki są trudniejsze i jednocześnie są one bardziej widowiskowe i bossowie mają określone fazy i musimy się ich nauczyć, jeżeli chcemy wygrać, ponieważ chwila nieuwagi może doprowadzić do porażki. Są oni unikalni i kiedy z nimi wygramy, to naprawdę czujemy satysfakcję. Są one wymagające, ale to zależy od poziomu trudności, który możemy wybrać przed rozpoczęciem rozgrywki, ale wyzwanie już nas czeka na poziomie normalnym. Podczas walk musimy być bardzo uważni i w odpowiednich momentach robić uniki czy blokowania. Warto wypatrywać momentu, kiedy pojawi się złoty poblask od przeciwnika. Jeżeli jest to zwyczajny wróg, to kiedy w odpowiednim momencie zablokuje to nasz bohater, wykonuje wtedy finisher, nieważne jakie gabaryty ma oponent. Z kolei podczas walk z bossami, to jeżeli uda nam się zablokować, to zadajemy bossowi znaczne obrażenia, a jak nam się nie uda i on nas trafi, to wtedy możemy bardzo szybko polec. Ciekawym elementem podczas odkrywania znajdziek jest także możliwość robienia własnych znaczników na mapie, które przypominają nam o tym, co w danym miejscu się znajduje. Przykładowo docieramy do ścian, której nie jesteśmy w stanie sforsować, ponieważ nie mamy odpowiedniej umiejętności, ale wiemy, że znajduje się tam skarb. Zatem możemy użyć znacznika diamentu na mapie, który nie wprowadzi nas w konsternację. Jednak znacznie bardziej opłacalnym sposobem na robienie sobie znaczników na mapie jest robienie screenshotów, ponieważ twórcy dali na to możliwość. Jest to jednak ograniczone, a jednocześnie dodatkowe znaczniki są poukrywane, zatem warto eksplorować. Możemy także u jednej napotkanej postaci kupować fragmenty mapy, które odblokowują fragment planszy, ale także podpowiedzi w formie małej zagadki, które zasugerują nam, w którą stronę powinniśmy podążać. Zatem poniekąd gwarantuje nam to to, że niczego nie ominiemy. Dodatkiem w naszych przygodach jest także szybka podróż, którą możemy w niektórych miejscach odblokować, odbudowując posągi.
Wady w grze poza samą fabułą można tak naprawdę wymienić na palcach jednej ręki, ponieważ nie ma ich zbyt dużo, a to zależy także, kto na co najbardziej się nastawia podczas rozgrywki. Elementy platformowe są wykonane z ogromną pieczołowitością i chce się pokonywać coraz to nowe pułapki, z kolei walka po jakimś czasie zaczyna być irytująca. Dodatkowo dochodzi do tego grind waluty, który jest czasem wymagany, żeby polepszyć nasz ekwipunek, który ułatwia nam pokonywanie wroga. Oprócz tego można wymieniać sporadyczne burzenie z czwartej ściany, które wybija z imersji. Jest to przede wszystkim spotykane, kiedy uczymy się grać, ale także podczas treningów nowych umiejętności. W pewnym momencie mamy możliwość trenować z jednym z nieśmiertelnych, który często bezpośrednio zwraca się do Sargona, ale pośrednio wiemy, że te słowa kieruje do gracza. Oprócz tego w pewnych momentach pojawiają się elementy anime, kiedy to bardzo dużo się dzieje na ekranie i potrafią one przytłoczyć nie tylko swoim tempem, ale także bardzo szybką akcją, za którą czasami trudno jest nadążyć, szczególnie podczas cutscenek. Są to bardzo małe wady, które nie wpływają w dużej mierze na całą rozgrywkę. Warto natomiast pochwalić cechy audiowizualne. Plansze, które zwiedzamy mimo początkowych obaw względem przyjętej stylistyki, szybko zniknęły, ponieważ są one bardzo dobrze przygotowane. Z każdym fragmentem świata przedstawionego zachwycamy się tym, co widzimy, ponieważ twórcy naprawdę popuścili wodze fantazji i przygotowali świat, który chce się zwiedzać i odkrywać to, co zostało stworzone. Jest to także wzbogacone dźwiękami otoczenia, które dodatkowo urozmaicają rozgrywkę i zwiększają imersję. Kiedy słyszymy, jak jakiś przeciwnik nas atakuje, albo kiedy nasz miecz go dosięgnie, to naprawdę czujemy się, jakbyśmy byli częścią tego świata. Tak samo jest, kiedy przechodzimy przez konkretne miejsca. Każde ma swój charakter. Grafika i dźwięki są naprawdę na wysokim poziomie. Podsumowując, Prince of Persia: The Lost Crown jest bardzo dobrą grą i jest także hołdem oddanym swemu dziedzictwu. Powrót do typowej platformówki, w tym wypadku do 2,5D, był znakomitym rozwiązaniem. Mamy tutaj bardzo dużo elementów, które wycisną z nas ostatnie soki i sprawdzą nasze umiejętności zręcznościowe, dające ostatecznie ogromną satysfakcję. Świat, który zmierzamy, jest przygotowany z największą pieczołowitością, jest on interesujący oraz urozmaicony i nie raz, i nie dwa będziemy zachwyceni przyjętą stylistyką. Do tego możemy dodać zagadki, które wysilą nasze szare komórki, ale ponownie radość będzie niespotykana. Po drugiej stronie barykady mamy fabułę, która zdaje się być dodatkiem do gameplayu oraz bohaterów, którzy nie przyciągają do siebie i niekoniecznie chcemy ich poznać, tym bardziej, że nie za często ich spotykamy. Do tego także warto dodać walkę, która po pewnym czasie nie angażuje jak za pierwszym razem. Często chcemy ominąć przeciwników, żeby dotrzeć do wcześniej zamkniętych miejsc, które po pozyskaniu umiejętności możemy otworzyć, żeby oddać się eksploracji. Tym bardziej, że sekretów jest bardzo dużo, a wiele z zebranych przedmiotów, jak chociażby słoiki wypełnione piaskiem, przydadzą nam się w innych miejscach. Grę z wielką przyjemnością polecam i mam nadzieję, że jest to nowy start, który przywróci to, co w tej serii było najlepsze, czyli platformówkę z krwi i kości. Ja tymczasem żegnam się z wami, zachęcam do komentowania, wyrażania własnej opinii i subskrybowania, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Tymczasem trzymajcie się.